Cześć, witam się z Wami w poświątecznym holu i paczuszką wymiankową, którą wykonałam z Kasią Nesme moja pracownia. Ona trafi, do niej trafiła moja paczka. <laughs> W ogóle jak Kasia odebrała moją paczkę, zarzuciła mi, że no, ona zrobiła taką skromną paczkę, a to chyba właśnie to ja zrobiłam tą skromniejszą <laughs> paczkę tak naprawdę. Więc trochę, <laughs> trochę mnie okłamała, bo jak odebrałam swoją, to wychodzi na to, że hmm, Kasia chyba wygrała jednak z obdarowaniem mnie, zdecydowanie. Więc zaraz zaczniemy sobie od jej paczuchy. Tu mamy zamówienie z kreatywnej pracowni, tutaj z zielonych kotów. Jeszcze czekam na paczkę D T z tekturkowa, ale to w takim razie pokażę Wam ją dopiero już po świętach w innym filmie, co tam ciekawego wzięłam. Więc robię tutaj porządki i przechodzimy najpierw do paczki wymiankowej. Tak, nagrywam na swoim obrusie <laughs> świątecznym. Pomyślałam, że z racji tego, że mamy taki fajny klimat świąteczny, to, to czemu by Wam tego właśnie w ten sposób nie pokazać. Słuchajcie, zaczynamy tutaj od tej paczuchy. Chciałam Wam pokazać, jak to wszystko jest ładnie zapakowane od Kasi z papierem takim mm, świątecznym. Podejrzewam, że Kasia również... Yy... O, słuchajcie, czekajcie. Podejrzewam, że Kasia też y, takie paczuszki, y, Kasia też takie pewnie paczuszki pakowała dla swoich y, klientów i zobaczcie, co tu dostałam. Oczywiście to było w środku, wszystko zapakowane. Ja już zaczęłam to wyciągać i miałam to um, już powieszone jako ozdobę. Mamy zawieszeczkę piękną na y, choinkę, bardzo fajna. Już kiedyś od Kasi dostałam taką zawieszkę, ale mam ją chyba dalej w, spakowaną w ozdobach na jeszcze starym mieszkaniu. Tych ozdób nie mam wywiezionych. Pokupowałam teraz nowe. Ale bardzo fajne są te zawieszki i powiedziałam Kasi, że jak ma takie H D F-ki, to jak najbardziej może mi taką <laughs> zrobić, bo z tego co wiem, to chyba Kasia takich nie robi jakby na zamówienie, na sprzedaż, ale właśnie tak dla siebie i mam tutaj piękne kwiaty od Kasi. Widzicie, jak tutaj jest mnóstwo pięknych ozdób, jak tutaj się wszystko na bogato mieni. Kuleczki oczywiście też dostałam właśnie od Kasi. To są koraliki, słuchajcie. Już kiedyś od Kasi dostałam, podzieliła się ze mną takimi kuleczkami i na święta właśnie zaczęłam je ostatnio wykorzystywać. Bardzo fajny patent do właśnie ozdabiania zamiast y, takich jednokolorowych kuleczek, jakichś styropianowych, czy y, takich, wiecie, trzy D kulek y, pod plant artu. Oczywiście zestaw y, nitów, zawieszki. Kasia z tego nie korzysta, <laughs> więc, <laughs> Dała mi. W paczce były jeszcze takie właśnie słodkości, poza takimi skrapowymi rzeczami, to może Wam jeszcze pokażę, że dostałam kulę do kąpieli. Na szczęście mam wannę, ale pamiętajcie, żeby zanim kupicie na prezent komuś kulę do kąpieli, to się dowiedzieć, czy ktoś ma na pewno wannę, jeśli nie jesteście pewni. I taką cudowną zawiewkę w ogóle, to jest po prostu coś pięknego, że Kasia tak pomyślała właśnie o mnie, że ja uwielbiam motyw lisów. Lisy, koty to jest jak najbardziej mój ukochany motyw, bardzo mi miło. I słuchajcie, dostałam odrobinkę takiego sweterka, Kasia z niego właśnie też korzysta przy swoich pracach albo przy zdjęciach, bardzo fajnie to wygląda. wygląda. W ogóle, jak to jest, jeśli to było kiedykolwiek swetrem faktycznie w całości, to jest mega przyjemny materiał, bardzo fajny i mógłby być z tego właśnie miły sweter. A to chyba już jest na pewno ze swetra wycięty kawałek, chociaż mogę się mylić. Ale też wygląda, zobaczcie, jak ze swetra właśnie wycięty taki kawałek. Więc jest patent na to, że jak pójdzie się gdzieś <laughs> do lumpeksu albo macie stary jakiś yy, sweter, którego już nie chcecie nosić, może gdzieś jest pozaciągany, to można go tak właśnie wykorzystać. To jest bardzo przyjemny materiał w ogóle i fajnie wyglądają te prace ze sweterkiem. Yy, Poza tym mikrokulki złote. O, tutaj mi się pogubiły elemenciki, zaraz sobie je pochowam. Czerwony sznurek. <laughs> Chyba ponownie dostałam go od Kasi. Wydaje mi się, że taki co mam jeden to właśnie jest też od, od Kasi. Bombeczki. Mini bombki. To już będzie czekać oczywiście na następny sezon. Zobaczmy, co tutaj jeszcze mi się trafiło. Aha, słuchajcie, to jest ubranko e, dla kotka. Nie będę Wam pokazywać. <laughs> Ubranko po kastracji dla kotki. Od Kasi też dostałam tej kolekcję Lovely Memories. Już myślę, że nie będę jakiegoś tam przeglądu robić, bo te papiery to robią całkiem niezły fenomen w świecie scrapowym. Jeszcze w ogóle nie korzystałam z papierów Art e, Alchemy, Alchemy of Art, czy jak to nazwa. Tu mamy jeszcze dodatki do kolekcji. Jak nie mam, jakieś elementy do wycinania, jak najbardziej. I jeszcze jest duży bloczek. O, znów jakiś ko-, ko-, ten. Jeszcze jest duży bloczek i to już tyle. Więc mega fajna paczucha, słuchajcie. Te papiery to naprawdę są super. Właśnie w ogóle ja kupiłam sobie jeden bloczek w kreatywnej pracowni, zaraz Wam pokażę. Innego, inny rozmiar akurat wzięłam. Już Wam pokazuję za chwilę. Popakuję się z tym zamówieniem, bo z tym, z tą paczką od Kasi i przechodzimy do mojego, moich zakupów.
Ponieważ pojawiło się, yy, pojawił się już tutaj motyw papierów Lovely yy, Moment, tak to się nazywa ta kolekcja papierów? Lovely Memories od Alchemy of Art. Widzicie, ja kupiłam sobie to, tą mniejszą kolekcję, tą średnią dwadzieścia na dwadzieścia i jeszcze dostałam od Kasi, więc dużą i średnią, więc będzie co działać. Oczywiście tutaj w gratisie dostałam jeszcze paseczki. Tak, to też jest ta sama kolekcja, te same paseczki tego samego typu. Mm, to jakieś świąteczne. Aha, z świątecznych papierów w ogóle nie mam od y, Art, Alchemy of Art. Kurczę, jak można było markę <laughs> nazwać chyba inaczej niż stronę internetową? Ciągle mi się miesza. Kupiłam sobie sznurek do makramy i właśnie za chwilę się zabieram za takie ozdoby choinkowe, co prawda, no już wiadomo, święta po świętach, ale mm, chcę właśnie sobie porobić takie małe makramy, takie mm, małe właśnie jak można robić ozdoby choinkowe albo zastosować użycie na kartce. Myślałam, że tego, no tam chyba było sto metrów, jeśli się nie mylę, więc całkiem sporo tego sznurka. <laughs> Chyba zrobię jednak jakiś kwietnik jeszcze makramowy. I słuchajcie, czy jest jeszcze jakiś cieńszy sznurek do makramy? To jest trzy milimetry. To był najcieńszy chyba dostępny w sklepie, jak się nie mylę, więc jestem ciekawa, czy w ogóle dostępny jest cieńszy sznurek, bo ten, no tak trochę jednak dla mnie za gruby. W sensie na kwietnik ok, ale na kartkę wolałabym używać nieco cieńszy sznurek. Z takich rzeczy jeszcze poza tekturkowymi, bo to kreatywna pracownia, to tekturki, wzięłam sobie tą kredową farbę, w ogóle kolor, który chciałam, ktoś zwinął mi sprzed nosa, bo w momencie jak przechodziłam do finalizacji zakupów, to po prostu wywaliło mi farbę, kolor, który chciałam. Ten to jest zielony turkus, a ja chciałam jadowity chyba zielony. Wyglądał na ciemniejszy. No ten jest dość jasny, bardziej bym powiedziała miętowy niż jakikolwiek, nie wiem, zielono-turkusowy jak dla mnie. I wzięłam drobny proszek, bo właśnie takiego mi brakowało. Mam trzy rozmiary tych kuleczek trzy D, a brakowało mi takiego drobniejszego proszku. On jest w ogóle wpisany jako gruboziarnisty, bo chyba jeszcze może być taki w ogóle miałki. A, no i papiery z Zoju były też w promocji. Ta nowa kolekcja magiczna, też się już zastanawiałam wcześniej nad nią, wzięłam dwie kolekcje z myślą o jakimś małym albumie, takim, jak to się nazywa, no takim folio, małym albumie magicznym. Dobra, i z tekturek, słuchajcie, nie poszalałam jakoś bardzo, bo właśnie zależało mi, żeby wziąć te papiery, ten sznurek tak mi się spodobał jakoś, a z tekturek to zaraz powiem, na którym mi najbardziej zależało. Tu dostałam gratisik.
O, te walizeczki są gratisem. Całość jest gratisem chyba. Tak. Puchar magiczny, <laughs> no to się wpasowuje, nawet te listy się wpasują do kolekcji magicznej, jak i walizki można wykorzystać. Plus tutaj widzicie e, bodziak z chmurką. Sorry za hałasy, ale moje koty dorwały się tutaj do opakowań z, z paczek i właśnie jeden z moich kotów próbuje wejść pod <laughs> papier pakowny, bo wywaliłam to na, na podłogę. Wzięłam takie dwie pary z jakiejś takiej nowszej chyba kolekcji ślubnej. Bardzo mi się ona mm, podobają. W ogóle te wszystkie pary mi się bardzo podobały i myślę, żeby je właśnie wprowadzić do swoich kartek. Mega właśnie to, że one są, wiecie, grawerowane, yy, są całe sylwetki, widać tutaj tak kształt, zarys figury, tych sukienek, super fajnie to właśnie z ubraniami wygląda. Oczywiście skusiłam się też na makramę, taką tekturkową, no jest faza na tekturki. Postanowiłam trochę pomóc swojemu kotu, ale widzę, że to i tak niewiele pomogło, <laughs> żeby opatulił się papierem pakownym. E, wieniec też chyba z tej kolekcji, bo tu akurat nie ma nic na opakowaniu informacji, jaka to jest kolekcja, ale też mi się podobało. Ona jest dwuwarstwowa właśnie i grawerowana. Bardzo lubię, znaczy grawerowana, taka cieniowana, tak? Jest ten wzór taki e, rysowany. Bardzo mi się właśnie to podoba. Tutaj mamy jakiś napis. No i kolejny wianek. A to, co chciałam, to jest tutaj, czyli tekturka. Przede wszystkim chciałam tekturkę, boże, H D F-kę kamieniczki. H D F-kę, czyli to jest o wiele mm, grubszy, twardszy materiał niż y, tutaj ta sklejka tekturka. Chciałam właśnie, <laughs> wszędzie jest po prostu faza na te kamieniczki i ja już od października chyba tak mi się obserwuję sobie te kamieniczki, tak mnie kuszą, kuszą, ale ciągle nie było czasu, a myślę, że po świętach właśnie będzie chwila, żeby przysiąść i porobić coś dla siebie, właśnie takie kamieniczki podświetlone. I mam buknuka, buknuka, który nie wygląda w ogóle tak, bo jeśli się nie mylę, patrzę właśnie po rozmiarze tych tekturek, to wzięłam takiego większego buknuka. Ale chyba wzięłam w pionie, a jeszcze był w taki w poziomie do zrobienia i następnym razem wezmę na pewno w tym w poziomie, bo mam już na niego pomysł. A ten jest taki właśnie, zobaczcie, duży, szeroka, szeroki. Bardzo mi się to podoba. Nie będzie taki wąski jak te, które u mnie mogliście zobaczyć na profilach na Instagramie. Dobra, przechodzimy dalej.
Zakupy z Zielonych Kotów i kolejna kamieniczka. Ta jest o wiele większa właśnie. Te z Kreatywnej Pracowni chyba niektóre też były dostępne w Zielonych Kotach, bo w ogóle produkty z Kreatywnej Pracowni są w Zielonych Kotach. Taka jest różnica. Większe oczywiście też są w Kreatywnej Pracowni, ale zdecydowałam się wziąć jednak innej firmy, żeby sobie po prostu zobaczyć, mieć porównanie, jakie się buduje te kamieniczki, gdzie jest różnica. No i na pewno zobaczycie, że w Kreatywnej Pracowni te duże też mają właśnie grawerowane, znaczy się laserem jeszcze docięte takie elementy, nie na przestrzał, tylko właśnie wzór ozdobny tej kamienicy. Te ze, to jest Snipart, tak? Jest tu gdzieś firma? Czy ja dobrze pamiętam, że to jest Snipart? Wydaje mi się, że to jest Snipart. Byli na zlocie, pokazywali te kamieniczki, też cudowne po prostu prace. Bardzo mnie wtedy kusiły, naprawdę w październiku prawie kupiłam. Prawie kupiłam, ale się oparłam do, do teraz. <laughs> Do teraz i, i kupiłam. Nie będę robić. Yy, zastanawiam się po prostu, czy w kreatywnej, w, w tych tekturkach z kreatywnej pracowni, yy, jak są grawerowane te elementy, czy one nie znikną pod farbą, a tym bardziej pod kredową farbą mogą zniknąć. Zastanawiam się więc, czym malować, żeby te elementy yy, nie zniknęły. No bo szkoda, naprawdę są fajne takie yy, elementy widoczne tej takiej, takiej architektury, żeby wiecie, to zostawić. Dobra. Gratisiki z zielonych, jak zawsze, to są różne jakieś arkusze papierów, paski. Nawet nie wiem do końca, skąd jest ten arkusz, ale nie będę tutaj na razie tego otwierać. Przejdźmy sobie do reszty i <laughs> mamy kolejną kamieniczkę. <laughs> Tym razem ma wyglądać ona tak. Abracadabra sklep po prostu z taką cudowną witryną, szyldem. Tak mi się to spodobało, że... No i widzicie, tutaj jest otwór, gdzie można spokojnie włożyć ledy do środka. Będę kombinować, jak to też w środku przyozdobić, bo tu okna są duże, będzie widać środek, więc pomyślę. Bardzo mi się spodobał. Jezu, jakie to będzie duże. Zobaczcie. Będzie większe chyba. No, ciutkę większe będą. Będzie. Mega się jaram. <laughs> Dobra, więc do tych moich prac plastycznych wzięłam jeszcze czarne gesso, bo już mi się powoli kończy. Wzięłam też klej introligatorski w tej buteleczce nowej sześćdziesięciomililitrowej, tylko dlatego, że po prostu już moje poprzednie buteleczki pogubiły te zatyczki, a jak wiecie, ja przelewam klej do tych małych butelek. Wzięłam też papiery Bananarama. Bardzo ciekawe papiery, takie żółto-pomarańczowe, raczej rzadko po nie sięgam. Rzadko w ogóle się pojawiają takie kolory chyba, tak mi się wydaje. Przynajmniej żółty rzadko się pojawia w papierach skrapowych, a stwierdziłam, że trochę kolorku trzeba mieć gdzieś tam w, w zapasie. E, oczywiście tradycyjnie, jak, jak to ja, Desert Rose. Stare kolekcje, więc nie będę pokazywać. Mamy Nostalgic Girl, nowsza kolekcja i chcę ją zobaczyć.
Na profilu u haków kusili strasznie tymi papierami. Nie ma się co dziwić. Już widzę po prostu te dechy. O Jezu, te dechy. Uff, chyba pokupuję więcej arkuszy tych desek, tylko dlatego, że to jest piękny niebieski kolor. Kolekcja bardzo fajna, taka pasująca pod, um, jak to powiedzieć, pod książkoholiczki, pod takie dziewczyny trochę bardziej lubiące styl vintage. Myślę, że takich dziewczyn nie brakuje. Dechy w kolorze fioletowym. Bardzo lubię u Haki, że te papiery są takie bardzo stonowane, one nie są bogate w jakieś materiały, jakieś ozdobne. Macie elementy do wycinania i je naklejacie na papier, a sam arkusz jest gładki, więc w zależności co lubicie, jak chcecie go ozdobić, tak ozdabiacie ten arkusz papieru skrapowego, a nie macie już gotową mhm, ozdobę na papierze skrapowym. Motyw podróżniczy się pojawia tutaj, bardzo fajny. O, zielony arkusz też piękny. I kolejne tagusie. Bardzo dużo dodatków, co mi trochę osobiście mniej pasuje. Ja tak nie korzystam z tego typu elementów, z tagów, z takich... Mm. Powiem Wam, że naprawdę mam za dużo aż tych dodatków do wycinania już gdzieś pochowanych. Z tych raczej korzystać nie będę. Może trochę tych dziewczyn powycinam, ale na pewno jak mi się spodoba, no to sobie dokupię później ewentualnie jakieś arkusze więcej, bo jak mamy arkusz do wycinania <clears throat> na papierze skrapowym, tak, no to zawsze musimy wybrać albo te elementy, albo papier skrapowy, no bo z wszystkiego się nie da wykorzystać. Tutaj jeszcze tak pokazywałam. Piękne papiery, bardzo mi się podobają. Nie wiem co prawda, czy zagoszczą na stałe, bo no trudno to powiedzieć na ten moment. Okej. Z kolejnych <laughs> przyjemności zamówiłam taki malutki domek. Słuchajcie, ja myślałam, że to będzie trochę większy, chociaż nie, podstawa jest całkiem niezła. Takie cięcie, ponieważ kot postanowił pohałasować. Taki uroczy mały domek zamówiłam, chyba był w promocji i właśnie przez ten domek wrócił temat tych wszystkich kamieniczek, sobie przypomniałam, że przecież chciałam. Maska bruku, mam na to pomysł. Co prawda nie wiem, czy ostatecznie skorzystam z maski, czy nie, mm, nie porobię po prostu ręcznie z masy samo, takiej samoschnącej, właśnie takiego, takich elementów kamienia, bo też na to jest plan. Taką małą kamieniczkę też zamówiłam. Ona tak wygląda w porównaniu do tej z kreatywnej pracowni na przykład. Taka mniejsza z, już z tekturki, ale to jest taka chyba grubsza trochę tektura. I takie maleństwo.
I taka tekturka. Takie maleństwa zamówiłam. E, też mam pewien pomysł z wykorzystaniem takich malutkich e, tek-, e, tekturek, mm, kamieniczek, ale to też chyba jeszcze musi trochę poczekać. E, zajmę się najpierw tymi dużymi tekturkami. No i tutaj widzicie, że e, trzy takie wzięłam. O, takie trzy. Każda inna e, kamieniczka. Też jest na to jakiś tam plan w głowie. E, I jeszcze skusiłam się na tą maskę. Kurczę, ona strasznie duża w ogóle jest. W sensie wolę takie maski. Zdecydowanie takie małe, kieszonkowe wręcz. O takich e, właśnie dużych, które chyba można wkładać do jakichś segregatorów. E, widzicie, że właśnie element takiego drewna i bruk, więc <laughs> Bóg nóg jeszcze czeka, co to, do czego to może służyć. No i arkusz e, folii typu shaker. To jest coś, co ja uzupełniam regularnie w Zielonych Kotach kupuję. Więc tak, moi drodzy, tak prezentują się moje zakupy i prezenty świąt-, skrapowo-świąteczne od scrapowej koleżanki. Więc żegnam się z Wami serdecznie właśnie tym, nie będę już sięgać po te rzeczy od, od Kasi, bo w przerwie, jak tutaj kot hałasował, szurał, to sobie już je poogarniałam. Więc dzięki wielkie za oglądanie. Dajcie właśnie znać, czy znajdę jeszcze sznurek, który ma mniej niż on ma sześć osiem milimetrów. Nie, to jest szydełkowanie chyba, tak? Że to szydełko. Nie jestem pewna. Czy to jest ta grubość tego? Nie ma chyba sześciu milimetrów. Chciałam mam trzy milimetrowy, chyba że pomyliłam się ostatecznie przy zamówieniu. No, trudno, bywa się. Więc zapowiada się u mnie zima pełna kamieniczek, <laughs> jak widzicie, nostalgicznych papierów magicznych. Wielkie dzięki za oglądanie i zapraszam na moje social media, jeśli jesteście ciekawi, co z tego wszystkiego powstanie. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!